Zimą niekoniecznie trzeba jechać w góry, żeby dobrze się bawić i móc korzystać ze śniegu i mrozu. Każdy, kto lubi aktywnie spędzać czas, może to zrobić w naszym powiecie i wcale nie będą tu potrzebne duże pieniądze czy specjalny sprzęt. Wystarczy odrobina chęci i przede wszystkim zapał. Znaleźliśmy osoby, które bez względu na wszystko potrafią aktywnie, a czasem wręcz ekstremalnie spędzać czas. Zacznijmy od warunków, jakie daje nam okolica. Co prawda górek brakuje, ale doskonałym miejscem do uprawiania sportów zimowych okazuje się być Zalew Wiślany. I choć dni, w których bezpiecznie można na zalewie przebywać, nie ma zbyt wiele, to dla chętnych i dobrze zorganizowanych wrażeń na pewno nie zabraknie. W sobotę Stowarzyszenie Floty Polskiej D N postanowiło wykorzystać Zalew Wiślany i zorganizować tu zawody.
Poprzez opady śniegu, które w Polsce były, jedyny akwent nadający się do rozegrania regat jest na Zalewie Wiślanym. Posiadam kontakt z flotą D N. Zadzwoniłem, poinformowałem im, że na Zalewie Wiślanym są bardzo dobre warunki do rozegrania takich regat. Komisja sędziowska przyjechała, stwierdziła, że warunki odpowiadają. W ciągu dwudziestu czterech godzin żeśmy zorganizowali regaty. To akurat jest pod, pod nazwą Pucharu Olsztyna, ale ze względu na tym, że u nich nie ma warunków, te warunki są u nas, one zostały tu rozegrane. Poza tym jutro padnie decyzja przez komisję sędziowską i komisję. Jeśli dobrze wszystko pójdzie, to za tydzień mamy Mistrzostwa Polski juniora i seniora.
I chociaż wydawać by się mogło, że bojery to sport nie dla każdego, to zapaleńcy, którzy jeżdżą po całej Polsce szukając odpowiednich warunków, twierdzą zupełnie inaczej.
I, I to też jest ważne w tym sporcie, że gdzieś zostawiłem wazelinę, tu jest, że jest to sport wyłącznie amatorski, nie ma w nim zawodowstwa, a z ciekawostek jest to, że spełnia wszystkie kryteria, żeby być sportem olimpijskim. I były nawet na ten temat dyskusje, bo podobno musi być tak, że ten sport można uprawiać w iluś krajach, na iluś kontynentach. I jeszcze jakiś tam parametr, bo wszystkie parametry ta dyscyplina spełnia, wbrew temu, co się o niej sądzi. Ale Towarzystwo Bojerowe stwierdziło, że nie chce, żeby to był sport olimpijski, bo sport olimpijski jest sportem już, zaczyna być sportem mniej amatorskim, a zaczną się tu zawody. Takie nie tylko dla przyjemności, ale również dla pieniędzy. Może tak. To jest, to jest jedna klasa, to się nazywa D N, jest najbardziej popularna. W zasadzie innych prawie nie ma. D N to nawet też wiem, bo to mi wszystko też powiedzieli, to Państwu też opowiem. Wzięła się skrót od D N od Detroit News. Czasopismo było w Stanach, bo Stany, w Stanach najwięcej tego w ogóle jest, tych bojerów. Mają duże jeziora, które zamarzają.
I wymyślili przed wojną konkurs. Gazeta wymyśliła na bojera, który się da łatwo spakować na samochód, no bo wtedy motoryzacja zaczęła się rozwijać. No jak widać, te bojery wszystkie na samochód wchodzą, więc jest naprawdę wygodne do ładowania. W jedną osobę można załadować i zdjąć. E, no i wygrał właśnie jakiś taki projekt. No i ustanowili klasę i one wszystkie są tej samej długości, muszą być takie same. Jeden typ żagla, jedna wielkość tylko jest. Nie ma tak, że się jak w desce surfingowej zmienia się na różne wielkości. Nawet nie pamiętam, ona ma około sześciu metrów. Długość to wszystko to samo. Zmienia się w zależności od warunków, zmienia się na różne płozy.
Te płozy są ruchome, tak? W trakcie.
Tak, ja właśnie no, że znowu zapomniałem, tamtą, tamtą zrobiłem, a tej nie zrobiłem w ten sposób. No musiał jeszcze raz. Ciągle zapominam, a się przydaje. Trzeba wazeliną wysmarować, żeby się ruszała, była bardziej elastyczna w tym, w tych szczękach tak zwanych.
I przyspieszać bardzo szybko. I najlepsi zawodnicy potrafią osiągać na przykład przyspieszenia porównywalne, tak, typu trzy cztery sekundy do stu kilometrów na godzinę, przeliczając. Oni nie osiągają może od razu stu kilometrów, ale gdyby składowo to rozłożyć, to jest takie przyspieszenie. Czyli coś, co kosztuje, przypuśćmy, dwadzieścia tysięcy złotych, ma porównywalne osiągi jak bolid Formuły jeden, czy nie wiem, dobry samochód sportowy.
No tak, ale tutaj wam wiatr prosto w oczy wieje. Nie jesteście niczym zasłonięci.
Trosz... Nie, no to tak samo jak na nartach jest, ma się gogle, ma się kaski. Tak wcale aż tak zimno nie jest. Gorszy problem to jest tak, jakby było na przykład dzisiaj minus dwadzieścia, no to już jest problem. Ale jak jest na przykład, byłoby teraz minus pięć, a jest, mamy pewnie minus osiem, jest słońce, to jest całkiem przyjemne, bo tak naprawdę martwi się tylko w stopy i w ręce. Jak się ma dobre kominiarki, dobre są teraz sprzęty termiczne, takie jak bielizny termiczne, nie wiem, skarpety, rękawice, kaski i tak dalej, to co latają ludzie teraz, jak są Mistrzostwa Świata, to mają temperaturę minus dwadzieścia i na, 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 na forum internetowym, które jest w w w kropka bojery kropka p l, można się dowiedzieć wszystkiego. I tam na przykład opisuje właśnie Mistrz Świata, e, że latali, o, było minus dwadzieścia, no i jak się zrobiło minus szesnaście, to polatali trochę.
Chętni spróbować swoich sił na bojerach mają taką możliwość w Nowej Pasłęce.
Oczywiście posiadam sześć bojerów, prowadzę szkółkę bojerową dla wszystkich chętnych, także kto chce, się może zgłaszać. Odpłata od bojeru to jest za cały dzień sto złotych. Grupy trzyosobowe, jeśli się łączą, to wychodzi po trzydzieści parę złotych, nie jest to duża kwota, a wrażenia i frajdę zapraszam do przeżycia.
Jeśli ktoś uważa, że bojery nie są dla niego, to może spróbować swoich sił w hokeju. Amatorska grupa hokeistów spotyka się systematycznie, jak tylko mróz zetnie staw w ogrodzie ojców redemptorystów. A jeśli mrozu nie ma, to przecież we Fromborku jest lodowisko i tam również można uprawiać swój ulubiony sport, dopóki zima nie odpuści.
Hokeiści są grupą otwartą i chętnie powitają nowych członków. Kontakt z grupą możliwy jest przez naszą redakcję. Zapraszamy serdecznie. We Fromborku mieszkają jeszcze więksi szaleńcy, którzy swoją pasją zarazili już Braniewian. To morsy. Spotykają się systematycznie w Nowinach lub na Jeziorze Pierzchalskim i hartują nie tylko swoje ciała, ale i dusze. Ostatnie morsowanie przy pełni księżyca można obejrzeć na stronie w w w kropka morsy myślnik frombork kropka blogspot kropka com. Na tej stronie można się również dowiedzieć o kolejnych spotkaniach grupy. Fromborskie morsy z roku na rok powiększają swoje grono i zapraszają do siebie kolejnych odważnych. Pozostały nam jeszcze dwa miesiące zimy, zatem nie siedźmy dłużej w domu, tylko podejmujmy wyzwanie i zaczynajmy już od dziś cieszyć się mrozem, śniegiem, a później świetnym samopoczuciem.